Twoim pierwszym krokiem do rozpoczęcia sprzedaży na Allegro jest założenie konta. W tym odcinku pokażę Ci, jak to zrobić. Wchodzimy na stronę allegro kropka p l. W prawym górnym rogu klikamy Moje Allegro. Wybieramy Załóż konto. W formularzu rejestracji wybieramy Konto firma. Otworzy nam się formularz rejestracji, w którym musimy podać kilka informacji, jak e-mail, login, hasło, numer telefonu, kraj rejestracji naszej firmy oraz N I P. Zacznijmy od adresu e-mail. Tego adresu nie będą widzieć klienci, nie będzie go widać na aukcji Allegro, więc to może być taki e-mail, na który przyjdzie link do aktywacji konta. Następnie musimy pomyśleć, jaki chcemy mieć login. Jest to bardzo ważna część rejestracji konta, ponieważ login będzie widoczny na aukcjach. Ważne, żeby był jak najlepszy, możliwy do zapamiętania, tak żeby był kojarzony z Twoją firmą i zapadał w pamięć. Maksymalnie możesz wykorzystać szesnaście znaków. Kiedy już wymyślimy własny login i wpiszemy go w formularzu, podajemy hasło, którym, które będziemy używać do logowania się na nasze konto Allegro. Następnie podajemy numer telefonu. Jest on istotny, ponieważ gdy zapomnimy hasła, zostanie ten numer wykorzystany do przypomnienia, do reaktywacji naszego konta, a jednocześnie nie będzie on widoczny na aukcjach. Wybieramy kraj firmy, jeżeli w Polsce to Polska, oraz podajemy N I P. Gdy mamy wszystko wypełnione, klikamy dane firmy. Allegro automatycznie pobierze dane z G U S-u. Jeżeli nie znajdzie, jak w tym przypadku, musimy ręcznie uzupełnić pozostałe informacje, jak rodzaj firmy, czy spółka, jak w tym wypadku spółka z o o, czy może działalność gospodarcza, czy inna forma. Następnie podajemy pełną nazwę firmy. Jeżeli wybraliśmy wcześniej spółka z o o, to również podajemy numer K R S.
oraz adres naszej firmy. Ulica, numer, a poniżej kod pocztowy, miasto oraz wybieramy z listy rozwijanej województwo. Upewnijmy się również, że nie ma nic zaznaczone na czerwono, jak w tym wypadku. Jeżeli tak jest, poprawmy, wszystkie pola muszą wyświetlać się na zielono. Zaznaczamy zgody, które są obowiązkowe bądź opcjonalnie nieobowiązkowe i klikamy Załóż konto. I to wszystko. Teraz pozostaje nam poczekać na wiadomość e-mail na naszej skrzynce, a co w niej będzie już w następnym odcinku. Do zobaczenia. Zapraszam na stronę szkolenie allegro kropka p l, kompleksowe szkolenie Allegro i BaseLinker.